Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Majer, a to jest D C S World i Wirtualna Szkoła Orląt, czyli seria, w której omawiamy sobie poszczególne moduły z D C S-a krok po kroku, tak aby te materiały były przydatne i przystępne dla każdego. W tym odcinku zajmiemy się rakietami niekierowanymi działkiem w trybie powietrze-ziemia. Więc zaczynamy tak naprawdę od pasa, żeby pokazać Wam to, czego Wam nie pokazałem przy bombach. Prawdopodobnie z własnego lenistwa, ale tym razem to nadrobię i Wam pokażę. Otóż rakiety niekierowane możemy podwieszać tylko na niektórych pylonach, tak samo jak bomby. Czyli możemy je podwiesić, yy, w ogóle Tomcat ma dostęp tylko i wyłącznie do rakiet Zuni, do żadnych innych. To są rakiety całkiem sporego kalibru, dlatego mieszczą się tylko cztery w jednym zasobniku. Możemy podwiesić dwa zasobniki po cztery rakiety na pylonie osiem B, drugie tyle na pylonie jeden B, kolejnych, yy, kolejne dwa zasobniki po cztery rakiety na pylonie trzecim i jeden zasobnik z czterema rakietami na pylonie szóstym. Jeżeli chodzi o strzelanie z działka, polecam sobie używać, zależnie od twardości, że tak powiem, celi. Dzisiaj będziemy raczej strzelać do takich niezbyt twardych celi, więc użyjemy sobie e, amunicji A P H E. E, bo H E służy do strzelania, H, e, High Explosive Incendiary służy do strzelania do celów powietrznych, e, Armor Piercing Incendiary do celów bardziej opancerzonych, a Armor Piercing, Armor Piercing High Explosive do celów takich mniej e, opancerzonych. Także tak to będzie wyglądało. Przechodzimy do kokpitu e, w powietrzu. Ok, jesteśmy w kokpicie. Będziemy sobie strzelać z rakiet i z działka. Pierwsza rzecz, jaką potrzebujemy zrobić, to włączyć tryb Air to Ground na hadzie. To samo, co robiliśmy w przypadku bomb niekierowanych. Włączamy sobie od razu Master Arm. Włączymy sobie też Gun Rate na high. Oczywiście to już u Was zależnie, jak chcecie ustawić szybkostrzelność działka. Ja sobie ustawiam na high i będzie jak jest. I teraz tak, Jester. Jedyne, co u Jestera tak naprawdę ja robię, to jest Select Ordnance. Ustawiamy sobie na Zuni, a później go wyłączam. Set inactive. Ja sobie przechodzę do tyłu wtedy na chwilę i przestawiam sobie na Ripple Delivery Mode, tutaj D L V I Mode na Ripple. To powoduje, że wszystkie rakiety z danego zasobnika wylecą naraz. Tego się niestety nie da ustawić przez menu, bo te rakiety no jakby nie wylatują wszystkie. Ustawi się, nieważne ile będzie strzelał po trzy, nie wiem dlaczego czwartego pylonu nie można zmusić do działania. Ustawiamy sobie Wing Sweep Bomb Mode.
Bot mi tu zdążył przetrymować samolot, już widzę. A jeżeli ktoś by się pytał, jak przejść na tylnie siedzenie w trakcie lotu, to domyślnie są to przyciski na klawiaturze jeden i dwa cyferki. Nie na klawiaturze numerycznej, tylko na zwykłej. No i tak naprawdę powinniśmy schodzić pod kątem od dziesięciu do dwudziestu stopni na cel. Ja zazwyczaj rozpoczynam podejście z około dziesięciu tysięcy stóp. Przy czym ja też no, muszę przyznać, że rzadko korzystam z Tomcata przy celach naziemnych, bo do tego mam osiemnastkę i szesnastkę, ale jeżeli ktoś ma tylko Tomcata, to jak najbardziej skorzysta na tym poradniku. I teraz pierwsza rzecz. W ogóle mamy nasz celownik. Krzyż celowniczy z rombem. Ten romb oznacza, że jeszcze nie jesteśmy w zasięgu. W momencie, gdy będziemy w zasięgu, ten romb zniknie, zostanie sam krzyż celowniczy z kropką w środku. Celujemy kropką w cel i staramy się e, no tak nacelować i nacisnąć przycisk trigger, czyli po prostu strzał, e, jakby z działka, czy z, w tym przypadku z rakiet, tak? E, czemu w ogóle też Wing Sweep Bomb Mode ustawiamy? Bo samolot jest po prostu e, bardziej stabilny w locie przy Wing Sweep Bomb Mode. Dlatego też używam go do tankowania. Tu mamy cztery czołgi. Staram się trafić je. No niestety. Do góry. Za daleko strzelałem. Te rakiety no są niekierowane, więc nie są też specjalnie celne. Odlecimy trochę i podejdziemy drugi raz. Ogólnie przy nagrywaniu tego raz się rozbiłem, dwa razy Jester postanowił się katapultować. Więc nagrywam to w tym momencie czwarty raz. Jester po prostu nie znosił presji wysokości. Jeżeli chcecie niszczyć czołgi tymi rakietami, to trzeba je trafiać od boku, bo teraz waliliśmy w nie od przodu. Trzeba je trafić od boku albo od tyłu. Jak traficie od boku albo od tyłu, to zniszczenie takiego czołgu jest dosyć prawdopodobne, bo one mają cieniutki pancerz po bokach. Mamy ładny wschód słońca. Spróbujmy trafić ten tutaj maksymalnie po prawej. I ten tu. No niestety. Widzicie, no mówię, to nie jest celna broń. Um, przełączmy się na strzelanie pojedynczymi rakietami.
I róbmy nawrót na cel. Bo jak się strzela pojedynczymi rakietami, to one są troszeczkę na moje oko celniejsze, bo ten celownik jakby nie jest dla czterech rakiet, tylko dla jednej. I zaraz będziemy korzystać z działka. To też jeszcze chwila. Okej, okej. Zrzucamy przepustnicę przy podejściu na cel. I postaramy się coś trafić, coś ustrzelić. Mamy za duży kąt schodzenia, no ale już tak wyszło, że, że tak musi być. Poszła jedna rakieta. Zasłoniła mi trochę cel. A jak widzicie, i tak nie jest to zbyt celny. O, ta trafiła bezpośrednio w cel. Do zniszczenia czołgów to są potrzebne bezpośrednie trafienia. Dobra, przełączymy sobie z powrotem na Ripple i wystrzelamy po prostu wszystkie rakiety, jakie jeszcze mamy. Okej. Czasem trzeba troszeczkę dłużej trigger przytrzymać, żeby wystrzeliły się wszystkie rakiety, które chcemy wystrzelić. A jak widać, jest tam już kopcący się cel, znaczy, że ten czołg został zniszczony. No, powiedzmy, że niskim kosztem, bo te rakiety są stosunkowo tanie, jeśli chodzi o mm, rzeczywistość. Da się nimi czołgi zniszczyć, aczkolwiek no, po prostu nie należy to do najłatwiejszych. I robimy tak naprawdę ostatnie podejście. O, <laughs> sobie postrzeliliśmy, została nam ostatnia rakieta. Ja pewien, że troszkę więcej ich jest, ale dobra, nie szkodzi. Um, teraz użyjemy przycisku Weapon Selector Down lub Weapon Selector Up, żeby zmienić na działko. I zasada działania celownika jest taka sama. Jak nie będziemy w zasięgu, będzie romb, jak znajdziemy się w zasięgu, romb zniknie. Dajcie też znać, jak Wam się podoba aktualny reshade. Troszeczkę pogrzebałem przy ustawieniach graficznych, kolory są teraz takie, powinny być przynajmniej mniej żwawe. Ogólnie moim zdaniem ładniej to wygląda. Taki mały efekt bloom jest. Jak się popatrzy na przykład w stronę słońca, jak leniwie nad górami się pojawia. Dobra, lekko na orczyków. I możemy zrzucić przepustnicę. Teraz postaramy się po prostu nie rozbić przy tym podejściu, bo ostatnim razem się rozbiję przy takim podejściu. Przepustnicę trzymam na minimum.
Chodzę. A widzicie, mało brakowało. Robimy jeszcze jedno podejście. Mamy sporo tych pestek. Spróbujemy zrobić je bardziej z lotu koszącego niż takiego nurkowego. Przynosi to po prostu lepsze efekty. Robimy smugi ze skrzydeł, więc możemy spokojnie gazu dodać. Ok. I gaz zrzucamy. Mamy o wiele mniejszą wysokość niż poprzednio na podejściu. Bardziej koszący ten lot będzie. Dobrze, ustawiliśmy Jestera na inactive, bo inaczej by już się katapultował pewnie. No ale jak widzieliście, już teraz tylko zrobimy ostatni taki przelot, żeby wykorzystać resztę pestek z działka i będziemy kończyć ten film. Ale jak widać, no, używanie tego to nie jest jakaś wielka filozofia, e, stosunkowo prosta rzecz. Trzeba tylko dobrać odpowiedni kąt schodzenia, uważać na e, to samo, co było przy bombach, czyli na pull-up cue, e, który pokazuje nam, kiedy powinniśmy odbić do góry, żebyśmy nie rąbnęli w ziemię. Ok. Jeszcze mamy takie ładne trzy cele. Jeden po drugim praktycznie. Nie polecam podchodzić do celów na, auto, na autotrymie. O, bezpośrednio nad nim przeleciliśmy. No dobra, no. Także na ten moment kończymy. Mam nadzieję, że Wam się to podobało. Zapraszam standardowo do dołączenia do nas na Discordzie i do subskrypcji, jeśli potrzebujecie takich materiałów po prostu więcej i chcecie, żeby Wam się one wyświetlały. Do zobaczyska.